Obecne procesy transformacyjne przyspieszają rozpuszczanie gęstości trójwymiarowej i demontaż starych systemów. Dobra wiadomość jest taka, że transformacja naszych ciał subtelnych i fizycznych przyspieszyła. Zła wiadomość jest jednak taka, że nadal znajdujemy się głównie w trzecim wymiarze, gdzie ludzie walczą o przetrwanie i gonią jedynie powierzchowne przyjemności. W czwartym wymiarze, w który coraz częściej się wpatrujemy, prawo przyczyny i skutku działa znacznie szybciej niż w trzecim wymiarze. W piątym wymiarze teraźniejszość i przyszłość dzieją się niemal w tym samym czasie. Nasze ewentualne myśli i pragnienia materializują się jeszcze szybciej. Cała przestrzeń tej przestrzeni wypełniona jest energią miłości, ale indywidualność istoty zostaje zachowana. W trójwymiarowej rzeczywistości wszystko jest uwarunkowane. Na wszystko trzeba zapracować w ramach rywalizacji i ucisku innych. W piątym wymiarze króluje tylko miłość i jedność. Czwarty wymiar jest rodzajem przestrzeni tranzytowej pomiędzy trzecim a piątym wymiarem. Im wyższe mamy wibracje, tym szybciej materializują się nasze myśli i uczucia, szczególnie te negatywne i toksyczne, które mogą nas powalić i odrzucić znacznie szybciej niż w trzecim wymiarze. Wyobraź sobie, że przenieśliśmy się już całkowicie do piątego wymiaru, który dałby nam natychmiastowy dostęp do wszelkich naszych pragnień lub intencji, lęków lub innych pomysłów. Przeciętny człowiek doświadcza dziś przede wszystkim uczucia podejrzliwości, agresji i całej gamy obaw o swoją przyszłość. Przyzwyczaił się, że w życiu spodziewa się tylko najgorszego. A takich ludzi są miliardy. Ci ludzie mogliby wyrządzić wiele szkód w piątym wymiarze tylko w oparciu o swoje myśli i jest to również główny powód, dla którego obecnie nie jest możliwe masowe przejście do czwartego i piątego wymiaru. Jednak dzięki najbardziej zaawansowanym istotom duchowym następuje to w mniejszej liczbie, a w nadchodzących latach transfer ten będzie coraz częstszy. Będzie coraz więcej osób, które będą inspiracją dla innych, wskazując im drogę do wyższego wibracyjnego sposobu bycia. Przejście w wyższe wibracje z osobistej perspektywy było i zawsze będzie ściśle indywidualne, oparte na ludzkiej świadomości i naszej osobistej odpowiedzialności za każdą myśl, uczucie i działanie. Jeśli nadal będziemy postrzegać siebie jako ofiarę, obwiniając wszystkich innych za wszystkie nasze problemy, nasza indywidualna przemiana zajmie znacznie więcej czasu. Masowe przejście do wyższych wibracji rzeczywiście nastąpi, ale nie nastąpi to bez zmiany naszego sposobu życia. Aby cała planeta i żyjąca na niej cywilizacja przystąpiły do tego procesu, konieczne jest, aby najbardziej zaawansowani duchowo z nas dotarli do tej przestrzeni i sposobu życia oraz pokazali nam drogę do tej przestrzeni i jak się tam orientować.